Witajcie moi drodzy, Michał Bigoraj, popiszmy i porozmawiajmy o muzyce. Zapraszam Was na kolejny odcinek mojego YouTube'owego cyklu. Tym razem będzie to odcinek nietypowy, bowiem będzie on bardziej prywatny. Chciałbym Wam opowiedzieć o moich prywatnych doświadczeniach, ale poprzez te doświadczenia chciałbym tradycyjnie <clears throat> skłonić Was do przemyśleń, do refleksji, do wspomnień, albowiem punktem wyjścia do naszego dzisiejszego spotkania jest odpowiedź na pytanie, czego w czasach pandemii nam jako ludziom muzyki brakuje najbardziej. Myślę, że większość z Was odpowie na to pytanie tak samo jak ja, czyli tego, że najbardziej nam brakuje po prostu koncertów, występów na żywo naszych ulubionych artystów. <clears throat> Oczywiście <clears throat> jakąś namiastkę mamy e, tego oglądając występy online, ale to jest oczywiście zupełnie, absolutnie coś innego, to jest jedynie namiastka, to jest tak jak lizanie e, ciastka czy cukierka przez opakowanie lub przez szybę. E, Koncerty online zresztą to jest temat na inne spotkania, być może kiedyś temu też poświęcę odcinek. Natomiast chciałbym, żebyśmy dzisiaj porozmawiali o koncertach tradycyjnych i chciałbym Wam opowiedzieć o moich, o moich koncertach, kilku najważniejszych. Oczywiście nie wszystkich, bowiem tych koncertów, które były dla mnie ważne w moim życiu, było mnóstwo, dziesiątki jak nie setki. Dzisiaj bym chciał zaprezentować kilka z nich, chronologicznie, opowiedzieć o kilku i tym samym zachęcić Was również do przemyśleń na temat tego, jakie koncerty utkwiły Wam najbardziej w pamięci w Waszym życiu. Pierwszym koncertem, od którego chcę zacząć i w ogóle pierwszym koncertem, jaki pamiętam i na którym prawdopodobnie byłem, a na pewno pierwszym, który pamiętam i to pamiętam całkiem dobrze, jest koncert, który miał miejsce dwudziestego drugiego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku w moim rodzinnym mieście Lublinie. Był to koncert Budki Suflera z okazji dwudziestolecia. Odbywał się on w ówczesnej hali Miejskiego Sportu, Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji, teraz znanej jako hala Globus. Budka Suflera wystąpiła tam z gośćmi, byli nimi między innymi Romuald Czystaw i Felicjan Andrzejczak, czyli dawni wokaliści Budki. Były również panie Izabela Trojanowska i Urszula, a więc wokalistki, które z Budką współpracowały. Był także Jan Borysewicz, czyli gitarzysta i założyciel Lady Pank, który również w Budce jako gitarzysta swego czasu występował. Był także między innymi wokalista Lady Pank Janusz Panasewicz. Tak jak wspomniałem, był to rok dziewięćdziesiąty czwarty, ja miałem wówczas jedenaście lat. Byłem z rodzicami oczywiście.
Sam koncert mm, od strony artystycznej pamiętam blado, pamiętam, że mi się bardzo podobało, pamiętam, że byłem zachwycony. Ja już wówczas coś całkiem nieźle znałem twórczość Budki i te utwory były mi znane, zwłaszcza że koncert z okazji dwudziestolecia był oczywiście w konwencji Greatest Hits, więc były właściwie same największe ówczesne przeboje Budki prezentowane. I ówczesne, i dawne. Ale bardziej od koncertu pamiętam to, co wydarzyło się później, <laughs> bowiem dzieckiem będąc jedenastoletnim uciekłem moim rodzicom po koncercie, jakoś im się wymknąłem, wbiegłem na scenę, dostałem się za kulisy, wszedłem do garderoby, gdzie wówczas siedzieli prawie wszyscy muzycy. Chyba nie było jedynie Krzysztofa Cugowskiego, który akurat gdzieś wyszedł. Od wszystkich tych muzyków udało mi się wziąć autografy. Chwilkę z nimi porozmawiać. Oczywiście byli oni e, zaskoczeni, że dziecko wdarło się do garderoby, ale wszyscy byli bardzo sympatyczni. A najbardziej sympatyczna okazała się pani Trojanowska, bowiem e, w momencie, jak dałem jej do podpisania plakat promujący ten koncert, ona go zaczęła podpisywać, ja się nad nią nachyliłem i zrobiłem to tak niefortunnie, że z kurtki, yy, którą miałem na sobie, wylała mi się otwarta puszka coli lub Pepsi. I ta Pepsi Cola lub Coca-Cola wylała się pani Izabeli na głowę podczas podpisywania mi plakatu. Do tej pory mam ślady tego napoju na plakacie. Byłem pewien, że pani Iza mnie zbeszta, natomiast zachowała się na bardzo, bardzo kulturalnie, z klasą. Uśmiechnęła się, obtarła sobie ten napój z głowy i pocałowała mi w policzek. Co ciekawe, rozmawiałem z nią wiele lat później na ten temat i nie pamiętała tego wydarzenia. Podobnie zresztą jak Romuald Lipko, a Krzysztofowi Cugowskiemu powiedziałem, że mam do niego żal, że wtedy go nie było w garderobie. Oczywiście pół żartem, pół serio. To było, jest, to było takie moje pierwsze wspomnienie koncertowe, bardzo dziecięce. Drugie, bym powiedział, jest już bardziej młodzieżowe, bowiem w wieku lat piętnastu, dokładnie trzydziestego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, pojechałem na pierwszy koncert, prawdopodobnie pierwszy koncert zagranicznego artysty, jaki w życiu widziałem. Ale to był od razu artysta najlepszy, jakiego mogłem sobie wymarzyć. Był to bowiem Brian May z Queen, który grał koncert w ramach swojej solowej trasy promującej jego solowy album Another World. Było to trzydziestego września dziewięćdziesiątego ósmego roku w warszawskim klubie Stodoła. Był to mój pierwszy koncert w Stodole, a później w Stodole gościłem jeszcze wiele razy, w żadnym innym miejscu nie byłem tak często na koncertach jak tam. Na samym Kulcie byłem w tym miejscu kilkadziesiąt razy tylko. Jest to moje absolutnie ulubione miejsce koncertowe ever.
Na koncert Briana pojechałem wraz z moją siostrą Kingą, dwa lata ode mnie starszą. Zresztą taki był warunek rodziców, że ja jako piętnastolatek mogę pojechać tylko i wyłącznie, jak będę miał opiekę Kingi. Kinga na szczęście także jest fanką Queen i jest nią do tej pory, więc nie było to dla niej wielkie poświęcenie, a sądzę, że była to też dla niej przyjemność. Pamiętam do tej pory, ile kosztowały nas bilety. To była zawrotna wówczas kwota sześćdziesiąt pięć złotych. Co ciekawe, zaskoczyło nas to, że wówczas koniki sprzedawały bilety również przed samym koncertem i to za cenę niższą, bo za czterdzieści pięć złotych. Ja dopiero wówczas uczyłem się, rozumiałem, na czym polegają te mechanizmy koncertowe, zarówno z dotarciem na koncert, poruszaniem się na koncercie, sprzedażą biletów, et cetera, et cetera. Nie ukrywam, że jechałem tam absolutnie podekscytowany, ale też trochę przerażony. Dla mnie to było coś jak pie-, pie-, pielgrzymka bardziej niż jak wydarzenie artystyczne. Wówczas moja fascynacja Queen, moim ulubionym zespołem i wtedy, i dzisiaj, i już na pewno zawsze, przeżywała chyba swoje apogeum. Ja byłem absolutnie zafiksowany na punkcie tego zespołu. Dla mnie to było spotkanie z bohaterem, z idolem, z mistrzem, z guru. Więc traktowałem to w kategorii wręcz rzeczy świętej. Na pewno bardziej wyluzowana była Kinga, która bezpośrednio przed koncercie, przed koncertem miała nawet okazję wypić drinka w towarzystwie Urszuli. Tak, tej samej Urszuli, która również była na koncercie Budki Suflera, a która okazała się wielką fanką Queen i która również w stodole była. A sam koncert pamiętam z kilku powodów. <clears throat> Pamiętam przede wszystkim jego początek i jego środek. Początek dlatego, że supportujący Briana Maya Artur Gadowski, czyli wokalista zespołu Ira, zapowiedział w pewnym momencie, że Brian się trochę spóźni, a teraz na scenę wyjdzie niejako, nie, niejaki Tweety Conway, e, czyli ucharakteryzowany trochę na Elvisa Presleya e, piosenkarz swoim wyglądem i stylistyką nawiązujący do lat pięćdziesiątych czy sześćdziesiątych. Ja w tym piosenkarzu nie rozpoznałem Briana. E, krzyczałem wówczas, podobnie jak większość ludzi na sali, coś w rodzaju Elvis spada i ucieka i gdzie jest Brian? A okazało się, że to już był Brian, który w ten sposób w takiej konwencji swoje koncerty rozpoczynał. Takim przebraniem, taką kreacją. <laughs> Teraz mi z tego wstyd, śmieję się z tego, ale to jakby też pokazuje skalę mego przerażenia i absolutnego zdenerwowania, które mi wtedy towarzyszyło, oczekując na mojego bohatera. A sam koncert był niezwykły, pamiętam go bardzo dobrze. I był niezwykły nawet pomimo tego, że Brian miał przez jego większość czasu problemy z gitarą, ze swoim słynnym instrumentem Red Special. Eee, przez to więcej zagrał na gitarze akustycznej, bowiem ta gitara jego elektryczna się stroiła, co chwilę znikał za, za kulisami, żeby coś tam naprawiać, stroić, przestawiać. Eee, dzięki temu ten koncert był wyjątkowy, unikatowy na, na tej trasie. Mm.
Ale chyba najbardziej właśnie akustyczny utwór mi tkwił w pamięci, bo było to Love of My Life. Wtedy z całą pewnością popłakałem się jak dziecko, bo to było dla mnie coś absolutnie magicznego usłyszeć to na koncercie. Co jednak ciekawe, zastanawiałem się przed koncertem, jaki będzie pierwszy utwór zespołu Queen, jaki usłyszę na tym koncercie. A okazało się, że pierwszym utworem, jaki usłyszałem na tym występie, był utwór nie Queen, a <laughs> grupy Rainbow, czyli Since You've Been Gone. A to dlatego, że w tej grupie grał Cozy Powell, czyli perkusista, który towarzyszył Brianowi e, przy okazji nagrywania tego albumu, a który zmarł niedługo przed trasą koncertową. I ten koncert, podobnie jak i trasa, były jemu dedykowane. E, przejdźmy teraz do kolejnego koncertu i o ile mm, dwa pierwsze koncerty, o których powiedziałem, kojarzą mi się z okresem dzieciństwa i młodości, no to kolejny koncert kojarzy mi się już z okresem dorosłości. Yy, bowiem już tutaj taki nie byłem niewinny jak na tych koncertach wcześniejszych. Tym bardziej, że ten koncert zbiegł się z moim pierwszym wyjazdem na przystanek Woodstock. Było to w roku dwa tysiące trzecim. Towarzyszyło mi wówczas trzech kolegów, Kuba, Krystian i Robert, których tutaj serdecznie pozdrawiam, jeżeli to oglądają. To był ostatni jeszcze przystanek Woodstock w Żarach. Już od kolejnego roku odbywał się w, w Kostrzynie nad Odrą. Pamiętam wiele rzeczy z tego przystanku, między innymi to, że no to nie ukrywajmy, była jedna wielka balanga z naszej strony, która zaczęła się w momencie wejścia do pociągu, a zakończyła w momencie wyjścia z tego pociągu już w Lublinie, jak żeśmy wrócili do domu z, Kostrzy, z Żar, przepraszam. Pierwszego dnia usilnie staraliśmy się znaleźć y, słynne miejsce błotnych kałuż, bo wydawało nam się, że jak ktoś jest po raz pierwszy na Woodstocku, zresztą do tej pory tak myślę, to powinien y, koniecznie się w tej kałuży błotnej wykąpać. To jest taka jakby woodstockowa inicjacja. I my żeśmy pierwszego dnia tej kałuży bezskutecznie szukali, w końcu y, już zmęczeni i na pewno też pijani, y, postanowiliśmy rozbić namiot. Rozbiliśmy go. Okazało się dzień później, że rozbiliśmy go właściwie przy tej wielkiej kałuży, bo okrzyki i kawałki błota nas obudziły do tego stopnia, że jak wyszliśmy z namiotu, byliśmy cali w błocie, więc nie pozostał nam nic innego, jak do tego błota dołączyć. Wykąpaliśmy się w nim porządnie, trwało to długi okres czasu. Pamiętam, że wówczas z głośników leciało Anarchy in the U K, Sex Pistols, było to niesamowite wydarzenie. Gdzieś jeszcze mam zdjęcia z tego momentu i może kiedyś Wam je pokażę.
Ale oczywiście najważniejsza była muzyka. Zanim jednak do muzyki przejdę, to powiem wam taką ciekawostkę, że byłem tam, tak jak wspomniałem, z trzema kolegami, ale w pewnym momencie dołączył do nas jeszcze jeden kolega, którego wówczas nie znaliśmy. Był to bowiem chłopak, który twierdzi, że przyjechał z Luksemburga czy z Liechtensteinu, już nie pamiętam, i gdzieś ze swoją tutaj ekipą się umówił, ale zgubił komórkę, nie może ich znaleźć i generalnie nie ma pieniędzy, ma tylko ubrania, które ma na sobie, zgubił też namiot i czy może nas podłączyć? A w ramach podziękowania może nam dać to, co ma. Okazało się, że miał ze sobą kilka, jak nie kilkanaście butelek Johnny'ego Walkera. No to po takiej argumentacji oczywiście się dogadaliśmy i dołączył do naszej wesołej ekipy. I tak podczas gdy wszyscy na Woodstocku pili piwo i popularne jeszcze wówczas tanie wino, my praktycznie na każdy koncert żeśmy szli jak królowie życia z Johnny Walkerem. No i na jednym z tych koncertów, e, oczywiście na którym nam ów Johnny Walker towarzyszył, e, był to koncert Dżemu. I ten koncert chyba z tego, co pamiętam najbardziej. Koncert, który na mnie zrobił piorunujące wrażenie. Najbardziej pamiętam mój ulubiony utwór Dżemu, Wehikuł Czasu, który ten koncert rozpoczynał. Zresztą później ten koncert został wydany na D V D. Było to, co ciekawe, pierwszy D V D w historii zespołu, a jednocześnie też pierwszy D V D z nagranym siłą rzeczy z nowym wokalistą Maciejem Balcarem. Ale nie bez kozery wspomniałem o tym Johnny Walkerze, dlatego że musiałem go całkiem sporo wypić przedtem, bo pomimo, że koncert był świetny, to usnąłem na nim. Usnąłem pod sceną, przespałem jego drugą część, przespałem chyba również koncert Maleo Reggae Rockers i obudziłem się na Wejderze. Tak mi się wydaje. Także takie wspomnienie koncertowe, woodstockowe, gdzieś tam będące namiastką tego, jak fantastyczne, ciekawe, zabawne i rock'n'rollowe rzeczy działy się i na tym Woodstocku, i na Woodstockach kolejnych, na których byłem, teraz już odbywające się pod nazwą Poland Rock Festival, ale to jest odpowiedź oczywiście na, na zupełnie inny yy, vlog. Czwarty koncert, o którym chciałbym powiedzieć, to jest koncert, który miał miejsce dwudziestego piątego sierpnia dwa tysiące piątego roku w Stoczni Gdańskiej. Był to koncert Jean-Michel Jarre'a, jednego z moich ulubionych artystów w ogóle. I od tego koncertu moja miłość do Jarre'a jeszcze przyspieszyła. To był słynny koncert z okazji dwudziestopięciolecia Powstania Solidarności. Wzięło w nim udział około stu tysięcy osób. Mi towarzyszyli Kuba, ten sam, który był ze mną na Woodstocku, oraz Krzysiek.
Pamiętam, że ten koncert wbił nas w ziemię. Wbił nas w ziemię totalnie. Wizualizacje, efekty specjalne, gra świateł, lasery, scenografia, a przede wszystkim niezwykła, monumentalna, wręcz symfoniczna momentami muzyka elektroniczna, podniesiona w przypadku Jarre'a do rangi sztuki, w której nawiązywał i do Chopina, i prezentował przekrój swojej twórczości z najsłynniejszymi utworami, czy to z płyt Oxygen, czy to z płyt Rendezvous, mojej ulubionej płyty z roku osiemdziesiątego szóstego. To było monumentalne zjawisko, bez precedensu w moim dotychczasowym koncertowym życiu i właściwie nie mające też odpowiednika chyba później. Nigdy tego koncertu nie zapomnę. I generalnie Jean Michel Jarre mi się kojarzy bardzo dobrze, bo pierwszy artykuł, taki pełny, duży, za który dostałem wynagrodzenie, to dotyczył też Jean-Michel Jarre'a. A mianowicie e, napisałem kilka lat później e, artykuł na temat trzydziestolecia słynnej płyty Oxygen do Twojej muzy. Więc gdzieś tam Jean-Michel Jarre mi się zawsze w życiu przywijał i myślę, że jeszcze kiedyś jemu, jemu odrębnego vloga poświęcę. Na koniec bym chciał powiedzieć o ostatnim dzisiaj koncercie, czyli o koncercie Queen z Paulem Rodgersem, który odbył się szesnastego kwietnia dwa tysiące piątego roku, czyli to właściwie było przed Jean-Michel Jarre'em, także od niego powinienem był zacząć. Przepraszam, ale odbył się on przed koncertem Jean-Michel Jarre'a. Miał on miejsce szesnastego kwietnia dwa tysiące piątego roku w e, praskiej e, Saskiej Arenie. Mam na myśli tą Pragę w Czechach. Wprawdzie już trzy dni wcześniej, bo trzynastego kwietnia byłem wraz z grupą fanów na koncercie Queen z Paulem Rodgersem we wiedeńskiej Stadthalle. Ale o tym koncercie powiem kiedy indziej, bo to jest temat mm, o wiele dłuższy i ciekawszy, bowiem kiedyś będę chciał poświęcić vloga tak zwanej turystyce koncertowej, bardzo mi bliskiej, i wówczas tego koncertu wiedeńskiego wrócę. Natomiast koncert z Pragi kojarzy mi się nie tylko z samym koncertem, który był oczywiście znakomity, bowiem mm, bardzo sobie ceniłem współpracę z Paulem Rodgersem, który nie udawał Freddiego, śpiewał zupełnie inaczej, bo to jest wiadomo rasowy blues rockowy wokalista takich legendarnych formacji jak chociażby Free czy Bad Company. Zresztą poza utworami Queen to również repertuar e, Rodgersa był na koncertach grany, zarówno w Pradze, jak i w Wiedniu. Co ciekawe, chyba również Love of My Life e, zrobiło na mnie największe wówczas wrażenie w wykonaniu Briana. E, Ale generalnie współpraca z Paulem Rodgersem e, Bardzo mi się podobała. Dodam jeszcze, że poza oczywiście Paulem Rodgersem, wspomnianym Brianem Mayem, zespół Queen tworzył oczywiście jego perkusista Roger Taylor, a tym trójce, tej, tej trójce liderów towarzyszył również mm, Danny Miranda, Jamie Moses oraz Spike Edney, czyli klawiszowiec, który często Queen wspomagał, zwłaszcza na trasach koncertowych, przez niektórych nawet zwany piątym członkiem zespołu. Co ciekawe, Spike gra do tej pory z Queen, ale tym razem już z Adamem Lambertem na wokalu. Koncert był znakomity. Też trochę do tego podchodziłem na zasadzie pielgrzymki, chociaż już w mniejszym może stopniu niż w wypadku Briana Maya solo. Ale jeszcze bardziej niż sam koncert pamiętam okoliczności, które, które towarzyszyły sytuacjom bezpośrednio przed, jak i po koncercie. Na koncert bowiem pojechałem wraz z, z grupą moich serdecznych przyjaciół, z Basią, z Michałem i z Mariuszem. Pojechaliśmy moim <laughs> ówczesnym samochodem, którym był o, czarne, czarne Cinquecento. Wówczas jeszcze nie było takich super połączeń, jak są teraz i trasa z, trasą katowicką z Warszawy do Pragi to było około sześćset pięćdziesiąt kilometrów. Pamiętam, że mieliśmy tak obciążony samochód, że e, wszyscy myśleli, że mam długie światło włączone i nam migali, a my byliśmy, po prostu byliśmy tak obciążeni naszymi bagażami i nami. <laughs> I co ciekawe, w Pradze byliśmy już noc wcześniej, nie bardzo mieliśmy gdzie się przespać i przespaliśmy się, wydawało nam się, że w lesie. Okazało się na drugi dzień, że to nie był las, obudziła nas bowiem policja i okazało się, że namiot rozbiliśmy w parku krajobrazowym. Za to nas ukarano mandatem. Ale to nie koniec przygód, bowiem po koncercie też mieliśmy problem z noclegiem. No i uznaliśmy, że skoro już mamy namiot, który się rozkłada błyskawicznie, no to również go wykorzystamy. I uwaga, rozbiliśmy ten namiot na parkingu pod Saską Areną, czyli pod miejscem koncertu. Na parkingu, który był oczywiście asfaltowy. Nigdy nie zapomnę, nigdy nie zapomnę miny taksówkarza, który po afterparty, po koncercie zapytał się mnie, gdzie mieszkam, gdzie mam je odwieźć, a ja mu powiedziałem, że mam je odwieźć na parking imienia Roberta Planta pod Saską Areną. Jego wyraz twarzy był bezcenny. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że to, co Wam powiedziałem, skłoni Was do własnych przemyśleń, do przypomnienia sobie zabawnych sytuacji, wartościowych momentów, do przypomnienia pewnych anegdot, czy ludzi, którzy Wam towarzyszyli w Waszych koncertach, które Wam utkwiły w pamięci. Zachęcam Was oczywiście do subskrypcji tego kanału, zachęcam Was do komentarzy, do interakcji ze mną. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się, cześć, do zobaczenia, hej!